Słuchajcie, ludziska, e, no tutaj często, gęsto sobie jadę. Za każdym razem w oddali, w polu widzę jedną rzecz, a dokładnie autko. E, dobra, golfika zostawiłem, zostawiliśmy. I teraz patrzcie tutaj. Co my tu mamy, kurde. Oto nasz cel. Nawet widzę, drzwi otwarte są. <laughs> No widzicie, taka miejscóweczka, nie? Przy, przy trasie głównej. A co my tu mamy? Co my tu mamy? Kurde. Rejestracji nie ma. Aha, okej, D W. Nieźle, nieźle. Okej. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. O kurde, stara, poczciwa te trójka, kurde. E, wiecie co, chciałem zrobić tak jak w amerykańskich filmach, nie? Generalnie tak i kluczyk by spadł, ale kurde. Nie, nie, to niestety nie jest film amerykański. <coughs> Mariusz, może jakiś może znajdziemy gdzieś kluczyk. <laughs> Nie sądzę, nie? Może przy... Da się okno zamknąć? Zobacz.
Aha.
O kurde, działa jeszcze. Ciężko, ale idzie, nie?
Aha.
Dobra, ludziska, słuchajcie. E, nie ma akumulatora. I też nie wiadomo co z paliwem. Więc wskakujemy w Golfa. Co my tu mamy?
A zimno tutaj.
Tej.
Co? Co, to jest samochodu?
No nie, tak wygląda, nie? E, wezmę troszeczkę paliwka, kupię, diesla. E, potem... No i poświęcę mój akumulator najwyżej na chwilę. I przyjdę z nim tutaj z buta. Golf stoi na murem niedaleko, także kurczę, zobaczymy, co z tego wyjdzie, nie? Może go odpalimy, <laughs> kurwa, ale by było, co? Jeszcze tego nie było, kurwa, u mnie, nie? Co? Dobra, słuchajcie, to ja tu będę kombinował, a tymczasem cóż, yy, zapraszam was na Moto Urbex. Jest to, jest to zlepek filmów z różnych, yy, z różnych etapów, kurde, moich podróży. Powiem wam tak trzy lata wstecz spokojnie, nie? Trzy lata wstecz to będzie, no. Na pewno film z Alfą Romeo bez kół, zobaczycie sami zresztą, jest z dwa tysiące dwudziestego roku, nie? Ale wierzcie mi, te inne filmiki, które zobaczycie, to nie wiem. Dobra, słuchajcie, teraz najważniejsze odpalić tego sztucla, nie? <laughs> Kurde.
Spójrzcie, jakie łańcuchy piękne. Kurde. Robił robotę zimą. Panie i panowie, oto Star. Kurde, albo niech mnie ktoś poprawi. No Star, tak, co ja gadam w ogóle. Nie, bo jeszcze się wahałem, czy to nie jest Jelcz. Najnormalniejszy nasz poczciwy polski Star. Nasza polska gwiazda. <laughs> Patrz, lusterka. Te haki tutaj. Można było zaczepić, żeby go wyciągnąć ewentualnie, ale spójrzcie, moi drodzy. Kurde. Wyciągareczka. I spójrzcie, znowu jest... Znowu są te okienka otwierane, ale już tu nie będę grzebał. Tak jak myślę w tych roburach tam, które albo zobaczycie, albo, albo już były, bo nie wiem, jak to będę kleił jeszcze ten film. Moto Urbex. Kurde, dobra. Spadnę, czy się, czy zejdę? Tak podzielone, kurde, burtą od, od przyczepy. Takiej zwykłej, kurde, starej polskiej przyczepy. Przez burta. Kurde, mi się wydaje, że to było... Że on był zrobiony... No. On był robiony pod jakieś takie, wiecie, rajdy górskie. No kurde, coś pięknego. Może z właścicielem się uda pogadać, bo tam widziałem, domek stoi. Ogólnie auto znalezione przypadkiem, no bo y, czailiśmy się na domki. Jak zwykle, tak trafiliśmy taką chatkę tutaj, proszę. Spójrzcie, jaka zajebista chatka. I myśleliśmy, że jest opuszczona. Kurde, Bieszczady są piękne. Tu trzeba wrócić. Siema. Eee, kurczę, wiecie co? Zupełnym przypadkiem odkrywamy takie oto robury. Tak, proszę, żeby nie było. Jak kiedyś pracowałem na wywrotkach, jeździłem Actrosem, dosyć ładnym, ale kumpel tam y, mówi do mnie, mieliśmy jechać ogólnie na, na jakąś delegację, mieliśmy jechać tymi Actrosami aż do Rzeszowa z Poznania i kumpel tak kurde zażartował sobie, mówi: do Rzeszowa? Tymi roburami? To będziemy kurwa trzy dni trzy noce jechać, mówi. <laughs> Ogólnie myślę, żeby stworzyć też czasem jakiś odcinek pod tytułem Moto Urbex i będą tam taka zbieranina, moi drodzy, właśnie takich unikatów. Podoba mi się. Podoba mi, powiem, bardzo mi się podoba. Spójrzcie, tu można było szybę sobie, kurde, spróbuję wam to zaprezentować. Mam nadzieję, że tutaj yy, sąsiedzi nie wybiegną i nie zaczną sapać. Dobra, poczekajcie, wyłączę kamerę i zaraz jestem. Dobra, i teraz jestem tutaj, kurczę, w tym aucie pierwszym, w tym roburze, o którym mówiłem. I kurczę, chciałem wam tu pokazać, jak to... O, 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 coś takiego, moi drodzy. Już wam pokazuję. I teraz można było... Wiecie co, ja tutaj zaraz włączę tą kamerę, bo kurde... Tu takie kółeczka, tu kółeczka były i trzeba było zakręcić je. No. No i taki driver mógł sobie jechać, kurde, proszę. Nie potrzebował żadnego, kurde, żadnej klimy ani nic, po prostu no to coś pięknego. Może jak ja bym chciał mieć takie coś w mojej manie, nie? To nie macie pojęcia, kurczę. Ej, a może przerobię sobie tak mana? Powiem szefowi, szefie. No tak, tylko że w manie jest jedna wielka szyba, nie? I to... Ale naprawdę to jest, to jest zajebiste, nie? To taki pomysł mieli, kurde, kiedyś, nie? Ludzie i takie rzeczy robili. No ale jeśli ma co dziwić, słuchajcie, jak tutaj... Jak tutaj jest silnik... Yy, Boże, wszystko odpada, nie? No. No to co spodnie dzisiaj ubrałem, nie urbexowe. Ale słuchajcie, do czego zmier- bo zacząłem wam mówić. Chodzi o to, że tu jest silnik, nie? To że latem, wyobraźcie, co ten kierowca musiał tu biedny przeżywać, nie? Jak całe ciepło z tego silnika. E, po prostu ja kiedyś jeździłem Kamazem, może z parę miesięcy tylko. To wiem coś o tym. To był to totalny hardcore. Kurde, ale spójrzcie na to. Kurwa, szok. Dobra, spróbuję jeszcze się zaraz dostać yy, do tamtego ostatniego auta. Halo?
Tak, proszę.
Yy, wie pan co, bo mi się ciężarówka spsuła na trasie, na piąt, na trasie piątce.
A, rozumiem, i co?
No i kurczę, cztery laczki złapałem i byście musieli mi laczki przywieźć.
Hmm. Musi pan poczekać z godzinkę.
O, to szybciutko działacie.
O, akurat jesteśmy niedaleko.
A dobra, to czekam, dzięki, cześć.
No jestem w tym trzecim aucie. E, jak widzicie, ktoś próbował zrobić szyberdach gumówką. To widać wyraźnie. Ale tutaj matka, matka natura upomniała się o swoje już. Zobaczymy na zegar. Ile ma przykulane. Fajne są takie autka stare, kurde, czy jakieś ciężarówki. O, widzicie, ten też ma takie okienko fajne, nie? Kurde, no te okienka to było coś, coś po prostu konkretnego. Miałem sen o Ameryce. <laughs> I o stalowniku. Caprice Classic. Cześć Mercedes.
Nie odpowiesz mi, bo jesteś uszkodzona. Tak, uszkodzona. Mercedes, nie Mietek, nie, mie, nie, nie Miecio, nie Mieczysław, tylko Mercedes. Kim była Mercedes? Była córką Benza, pana Benza. Tu mamy kolejny. Ale on jest... On jest chyba na chodzie, aczkolwiek wygląda już tak jakby... Ale mniejsza o to, spójrzcie na to. Co to jest za wynalazek? Już wam mówię, co to jest. Jakieś trzysta dziewięć. Kurde, no proszę, fiacik. Proszę. Avis. Kurwa, piękny, nie?
I nowa rejestracja.
No, ale to on jest jakiś taki lekarski, patrz jakie ma nawinięte ten, nie? To jest taki... Nie, to sobie...
Kurde, tam jakiś pulpit z taki, jakimiś tymi.
To coś widać przez to okno? To jest taki tutaj.
Ale maszyna, co?
No to jest taki to nie jest
Spójrzcie, spójrzcie na, na te kurde, nie wiem, kołpaki, kapsle.
Z tyłu nie ma wejścia.
Zobaczmy tył.
No coś z tyłu. Co?
Ludziska, e, nie mogę się powstrzymać. Nie mogłem się powstrzymać, żeby się nie zatrzymać na chwileczkę tutaj. Bo taki oto wehikuł e, no mi się trafił po drodze. Wybebeszone wszystko. Oj, teraz, teraz zamknąłem na dobre go. A i dobrze nawet. Mo- może i dobrze. Zobaczmy, co tu jest ciekawego. Sekur w ryj zatrąb. A ład, ładny ster, kurde, powiem wam szczerze. To nie, że ja chciał go odkręcić, nie? Czy coś. Spokojnie, to nie o to chodzi. Skóra już pocięta. Otwarte? Alfa Romeo. Ładne zegary, kurde, może do Reni je wezmę sobie. <laughs> Taki żarcik oczywiście. Kurde, skrzynia, powiem wam, powiem wam, moi drodzy, skrzynia elegancko chodzi. Ręczny? A nie, dobra, kurde, lepiej ten. Zostawimy zaciągniętym, żeby nam nie zjechał.
I co wy na to? Ja sobie jakoś nie wyobrażam wchodzić yy, na rondzie na przykład zakręt, nie? Chociaż pewnie on, one przejeżdżają przez rondo yy, na wprost, wiecie, czasami na rondzie, jak, jak przy, przyjrzycie, to, to na rondach widać, że przez niektóre ronda idzie przejechać po prostu, nie? Są specjalnie otwierane na taką okazję i wtedy może on przejechać. Czyżby to był, czyżby to był element od wiatraka jakiegoś? Rolnik szuka żony.
The farmer in the dell, the farmer in the dell. Hi ho the derry o, the farmer in the dell. The farmer takes the wife, the farmer takes the wife. Hi ho the derry o, the farmer takes the wife. The wife takes the child, the wife takes the child. Hi ho the derry o, the wife takes the child. The child takes the nurse, the child takes the nurse. Hi ho the derry o, the child takes the nurse. The nurse takes the cow, the nurse takes the cow. Hi ho the derry o, the nurse takes the cow. The cow takes the dog, the cow takes the dog. Hi ho the derry.
Generalnie jak się film wam podobał, to wiadomo, nie? Kierowca, kierowca jeśli tego sprzętu mnie słyszy, to też niech da e, suba, jakiś komentarz, jakąś łapkę. Czy to w dół, czy to w górę, nieważne. No i co, kochani? Widzimy się na następnej wyprawie, co nie? Myślę. See ya.